Nie stoją anioł z Bogiem i warto mieć marzenia, doczekać ich spełnienia. Kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem.
Trwający adwent i zbliżające się święta Bożego Narodzenia to czas, kiedy w wielu placówkach i instytucjach odbywają się spotkania adwentowe, a czym bliżej świąt, tradycyjne już wigilie i opłatki. Takie właśnie międzypokoleniowe spotkanie odbyło się na Skolwinie, przygotowane przez parafialne i szkolne koło Caritas przy wsparciu Rady Osiedla. Na spotkanie zaproszono seniorów z osiedla. Rozpoczęto je mszą świętą, a po niej uczniowie Szkoły Podstawowej nr 44 przedstawili krótką inscenizację o współczesnym zatracaniu świąt na zakupach, w galeriach, sprzątaniu mieszkań, jakby co najmniej kontrola sanepidu miała je nawiedzić. W tym współczesnym marketingowym podejściu do świąt zatracono to, co najważniejsze – oczekiwanie na Boże Narodzenie w rodzinach i z rodzinami. Po inscenizacji zaproszono seniorów do wspólnego posiłku, a obsługiwali ich wolontariusze Caritas. Zuchy i harcerze zadbali o odpowiedni nastrój tego wieczornego spotkania.